Pokój i dobro zawsze i wszędzie. Witam Was serdecznie, drodzy, na kolejnym naszym spotkaniu. Bardzo ważnym, już powoli zbliżamy się do końca. Chcemy jak najlepiej skorzystać z życia, z wysiłku naszej bohaterki tegorocznej, błogosławionej Anieli Salawy. To, co ona przeżyła, każdy dzień, każdą potyczkę z losem, chcemy od niej wykorzystać, skorzystać z jej wysiłku, aby samych się wzbogacić, lepiej sobie żyć. Dzisiaj chciałem pokazać jej życie zawodowe i społeczne. Jak ona realizowała siebie, zaraz, nie siebie, ona realizowała dobro. To chyba nie jest to samo. Realizuje swoje ja, co mi się chce, najczęściej przyjemności, czy realizo- spełniała dobro. Pytała Pana Boga, pytała rozum, pytała innych ludzi. Jak ona sobie radziła w swoim zawodzie, w swoim życiu, w swojej pracy i w społeczeństwie. Święty Jan Paweł drugi w swojej adhortacji o powołaniu świeckich w Kościele powiedział: powołanie świeckich do świętości oznacza, by żyli według Ducha Świętego, uczestnicząc w działalności ziemskiej, w rzeczywistości doczesnej, zwykłej. Żyli według dobra, żyli według dobrego ducha, żeby jakieś dobro, Boże dobro, dobry duch mi przypominał, podpowiadał, oświecał, wskazywał. I dalej uczy ten sam święty w tej adhortacji o świeckich. Winni bowiem dążyć do świętości świeccy w normalnych warunkach życia zawodowego i społecznego. Tam mogą się realizować i uświęcać. I traktować codzienne zajęcia jako okazję, by zbliżyć się do Pana Boga, by spełniać Jego wolę i służyć innym ludziom, prowadząc ich do jedności z Bogiem w Chrystusie. Dążyć do dobra coraz lepszego, większego w Twoim życiu, w Twoim sercu, w Twoim otoczeniu, w zwykłych warunkach życia zawodowego i społecznego. Życie społeczne najczęściej wszyscy prowadzimy. Nawet pustelnicy też muszą mieć duszę otwartą na drugiego, a nie żeby jemu było dobrze w tej pustelni. Wtedy nie jest to miłość, nie jest to zdrowe, nie jest to mądre. Nieraz pytają dziecko, Kim w życiu chciałbyś być? Co chciałbyś w życiu robić? I tak podobnie było w życiu Anieli. Przeczucie i przekonanie Anieli wyrażało się coraz jaśniej. Wspomina najpierw o swoim dzieciństwie, jak to się kształtowało. Co mam robić? Jak mam żyć? Gdzie mam żyć? I zapisała. I tak w duszy zawsze czułam od dziecka, że tylko będąc w najwięcej poniżonym stanie odpowiem łasce Bożej. To jej zdanie kończy się: odpowiem łasce Bożej, odpowiem miłości Bożej. Jak żyć? W jakim, w jakim stanie, w jakiej sytuacji, w jakich okolicznościach? Ona zaznacza, że tak, żeby Pan Bóg był ze mnie zadowolony. Dzieci mówią, żeby, żeby rodzice byli zadowoleni, babcia, tak ten wierszyk ładnie powiedzieć. Ona też, żeby Pan Bóg się cieszył, że ja dobrze żyję. Mając szesnaście lat, po pierwszych zetknięciach się z rzeczywistością życia w Krakowie, młoda dziewczyna przyjechała do Krakowa, zorientowała się, zobaczyła, jak wygląda to życie społeczne w niedzielę i w tygodniu i stwierdziła, co zapisała. Dlatego obrałam dobrowolnie stan służącej. Być nie panią, lecz służącą, sługą. Wzgardziwszy wszelkim szczęściem, które mi się nastręczało, proponowano mi szczęście. Ufna, że w tym stanie pracownika usługowego, służącej, tak upokarzającym, odpowiem żądaniu Bożemu. Coraz wyraźniej, szesnastolatka, coraz wyraźniej, odważniej mówi, a czego wymaga, oczekuje ode mnie Bóg. Ja, młoda dziewczyna, przed osiemnastką, mogę chodzić na zabawy, to nie jest grzech, to może być dobra rzecz, bawić się z innymi, ale co dalej potem robić? Już wtedy wybrała, że chce taki zawód, pomagać drugiemu człowiekowi, usługiwać drugiemu człowiekowi. Po długim już życiu, doświadczeniu życia duchowego, kiedy doszła do pełnej dojrzałości chrześcijańskiej, była już bardzo utwierdzona w tym Krakowie, spotykała się z ludźmi, chodziła do kościoła, miała wtedy już ponad trzydzieści lat, stwierdziła znowu o swoim zawodzie, miejscu w życiu. Rozważywszy życie swoje, trzydzieści lat, zdaje mi się, że jestem tu, gdzie mnie od maleńkości Pan Bóg powołał. Zdaje mi się, że dobrze wybrałam. Jestem tu, na swoim miejscu. Chociaż nie wszystko mi się podoba w tej mojej pracy, w społeczeństwie, w traktowaniu mnie. Mogłabym być panią, ale zauważyłam, że mądrzej jest nie rządzić, pomiatać innymi, ale być dla dobra drugiego, żyć w zgodzie z drugim człowiekiem. Taki zawód sobie wybrałam. Usługowy, być służącą.
Pan Bóg mnie powołał. Widzę, prowadził mnie od dziecka, takie mi sygnały dawał, że wybierz sobie taką profesję, taki zawód. Aniela, rozważając swój zawód, swój status społeczny, uważa za najważniejszą motywację religijną, a nie odbiór społeczny. Czy ludzie mnie pochwalą, będą lubić. Nie, to co jest dobre, to co jest mądre, to co jest pożyteczne w życiu, to chcę robić. A nie, żeby ludzie mi kadzili, żeby wszyscy mnie podziwiali, celebrytką mam być. Przy wyborze pracy jej zasadniczym zamiarem było odpowiedzieć na Boże plany. Panie Boże, podpowiedz mi. I ty też tak możesz pytać. Panie Boże, pomóż mi, powiedz mi. Ten zawód mi się podoba i ten, i fryzjerka, i kosmetyczka, i to, i to. Często znajomi mówią, nie, wybierz sobie ten, tam będzie najwięcej kasy. Tak ludzie mówią. I jej też tak mówiono. Wybierz sobie męża najbogatszego. A ona już wtedy, młoda dziewczyna, szesnaście lat, wiedziała, że to nie będzie najlepsze, to nie będzie szczęście, to, nie, to będzie nieszczęście. I starała się dostosować swoje pragnienia, tak jak Maryja, swoją wolę do woli swojego ukochanego Jezusa. W każdym wydarzeniu życia. Starała się pytać, Panie Boże, pomóż mi. W sklepie, starsi ludzie tak robią, idą do sklepu, które mięso wybrać? To czy to, to czy to, który chleb? O, nawet takie proste rzeczy, żeby się nie pomylić. Który ser, które lody wziąć, o, żeby najlepsze. Czasem są troszkę droższe, ale warto było. O właśnie, nie najtańsze, nie byle jakie, nie byle co, wszystko jedno. Wasze mamy, babcie rozważają to, o, wiedzą, mają doświadczenie życiowe. Lepiej czasem troszkę więcej zapłacić, lepsze buty, lepsza kurtka, a nie takie, że za pół roku się to wszystko rozsypie, rozwali do wyrzucenia. I Aniela podsumowuje te swoje zastanawianie się nad swoim zawodem, nad swoją sytuacją społeczną, pisze. Stąd też wynika, że powinnam szczerym sercem w praktyce ukochać wszelką sytuację, także nędzę, jaka mi się teraz nastręcza, aby móc lepiej odpowiedzieć tej pierwszej gorliwości z młodych lat. Lepiej jest, powinnam ukochać wszelką sytuację, jaka mi się wydarzy. W pracy czasem jest lepiej, czasem gorzej, czasem ktoś awansuje w pracy, a czasem go zdegradują niesłusznie, firma się rozwiązuje. O właśnie, lepiej w życiu trzymać się mądrości Bożej. Co ci zaszkodzi Boga się zapytać? W kościele czy w domu. Panie Boże, powiedz mi, to wybrać czy to wybrać? Albo chociażby rodziców zapytać, czy przyjaciółkę zapytać. Uczymy się wszyscy tej mądrości, tak jak Aniela.
Ona uwierzyła słowom Jezusa z Pisma Świętego. Nie wy mnie wybraliście, ale ja wybrałem was. Te słowa Pana ukazują jej miłość Bożą. Ja wybrałem ciebie. I ukazują żądanie, by odpowiedziała z wdzięcznością na miłość. Skoro ktoś mnie kocha, on mnie kocha i to bardzo, to najlepiej byłoby też odpowiedzieć mu też miłością stosowną, proporcjonalną. I zapisała znowu. Widzę z tych słów, ja was wybrałem, ja ciebie wybrałem. Widzę z tych słów, że widocznie Pan Bóg mnie do tej drogi już od maleńkości przeznaczył. I czuję, że nie wolno pragnąć mi łatwiejszej drogi. Po to, by wypełniły się na mnie słowa: szczęśliwe oczy wasze, że widzą to, co ty, wy widzicie. I szczęśliwe uszy wasze, że słyszą te rzeczy, które wy słyszycie. Podsumowuję, nie wolno mi pragnąć łatwiejszej drogi, bo na tej twojej drodze, którą ty powoli rozpoznajesz, nawet będąc po pięćdziesiątce, po sześćdziesiątce, jak dalej żyć, postępować. Pan Bóg chce ci dać szczęśliwe oczy, abyś zobaczył coś jeszcze w życiu, nie tylko przyjemności za granicą, i dać ci szczęśliwe uszy, serce, abyś usłyszał jeszcze ważne, wielkie, dobre rzeczy o miłości, o Bogu, o człowieku. Aniela czynności, codzienne czynności swojego życia oceniała trzeźwo, jako okazję do zjednoczenia się z Bogiem. W każdej sytuacji, w każdej pracy, cokolwiek robię, po pracy, mam możliwość skontaktować się z Jezusem, z Bogiem i spełniać wolę ukochanego. Wynika to z jej słów, które zapisała. Kocham moją pracę. Powtórz to. Kocham moją pracę. Tak mówiła Aniela, gdyż odnajduje w niej wspaniałą okazję, by wiele się modlić, by wiele pracować, by wiele cierpieć. Ponadto niczego nie pragnę na świecie. W ten sposób uświęciła się w swoim życiu zawodowym i społecznym. Kocham moją pracę, moją szkołę, moją uczelnię, że mogę. Nie wszystko tam jest idealne, dobre, ale Bóg tam jest ze mną.
I każdą sytuację, szczególnie w pracy, poza pracą, wykorzystuję jako okazję w tych moich zajęciach, w mojej pracy. Mogę się trochę więcej pomodlić, mogę troszkę czy więcej ścierpieć, pocierpieć, mogę więcej pracować. To odkrywała Aniela i tym się dzisiaj z nami podzieliła. Swoje życie duchowe z kolei Aniela karmiła, uczestnicząc we mszy świętej, w niedzielę obowiązkowo, czasem w tygodniu, i uczestnicząc w nabożeństwach. Najbardziej lubiła nabożeństwa pasyjne, pasja Jezusa. Jaka była pasja Jezusa? Co Jezus kochał, lubił, za co oddał życie. Chętnie wysilał się, aż do krwi. Oddawała się długim modlitwom, otwierając umysł i serce na zrozumienie tajemnicy wiary przez słuchanie Słowa Bożego, tak jak ty nieraz próbujesz, przez lekturę książek religijnych, Pismo Święte i czasem jakaś dobra książka, czasem religijna. Dwie dobre rzeczy. Słowo od Boga i mądrość narodów, ludów, z różnych kultur, żeby się nie pomylić, bo ktoś się pomylił. To lepiej się dowiedz na filmiku, w książce, w telewizji, w kinie. W ten sposób Aniela nasza osiągnęła głębokie życie miłości i wiary. Coraz lepsze życie miłości. To, co dla ciebie. Coraz lepsze życie wiary. Coraz bardziej jestem zjednoczona z Jezusem. Do tego stopnia, że nawiązała głęboką więź i zażyłość z Bogiem. To jest dla ciebie coraz większa przyjaźń z Jezusem, a nawet miłość z Jezusem. Małymi kroczkami do coraz lepszej, mądrzejszej, silniejszej, głębszej miłości z Jezusem. On ci ją okazuje i ty możesz uczyć się okazywać Jezusowi miłość nie tylko słowami, ale postępowaniem, czynami. Prawie ustawicznie czułam upał miłości, zapisała w swoim dzienniczku. Tak bardzo mnie pociągający, że nie mogłam się zupełnie czasem oprzeć tej miłości. Uczuć tych gorąca miłości Bożej doznawała często podczas pracy, co nie było wygodne, bo musiała robić. A tutaj czuła wielką, gorącą miłość. Zapisała. Było to w czasie zajmowania się pracą ręczną, tak jak w twoim życiu. Bo też często bywa tak, że Pan Bóg dotyka, uderza duszę jakby strzałą i w tej chwili zjawia się On sam.
W niedzielę, w życiu, czasem nawet w pracy. Rzadko. Bywa tak. Jeśli ktoś chce się przyjaźnić z Bogiem, z Jezusem. I w jednym momencie dusza jest tak wielkim światłem oświecona i upewniona, że On sam jest. Że Bóg tutaj przy mnie jest. Nie tylko w sytuacji przyjemnej, czy w kościele najczęściej wierzysz w to. Bóg jest przy mnie, tam przede mną parę metrów. Widzę Go, słyszę Go. Ale także nawet w pracy. Cała niedziela, Dzień Pański. Może ci się to przypomnieć, że Bóg jest w twoim domu. Ty oglądasz telewizję, pijesz kawę, a ciekawe, czy Pan Bóg jest tutaj blisko mnie. Postaw sobie takie pytanie w niedzielę. Czy Pan Bóg jest teraz przy mnie? Patrzy, jak ja piję kawę i nie muszę wcale się modlić, ani przerywać tej kawy? Mogę dalej tą kawę pić, Panie Jezu? O właśnie, uczysz się pić kawę z Jezusem. W towarzystwie Jezusa. Nie przeszkadza ci, nie wtrąca się, nie narzuca się, nie zmusza cię. Raczej nawet ci się nie przypomina, że, że jest przy tobie, stoi. Czasem, komu zależy, to ci podpowie. Tak, jestem. Bardzo często to mówię ludziom. Jestem tu na obrazku, na krzyżu, w twoim domu, patrzę na ciebie. Popatrz sobie czasem na mnie, sekundę. Nie musisz nic mi mówić. Popatrz tylko na krzyżyk, na obraz święty, który jest w twoim domu. Rzuć okiem tylko na mnie, tak jak komuś przez komórkę puszczasz sygnał. Nic nie dzwonisz, nie piszesz, tylko mu puściłeś sygnał. Jak się cieszy ta druga osoba. Bóg dotyka mnie, daje mi znak, zjawia się On sam. I w tym momencie dusza doznaje takiego żaru miłości, kiedy sobie uświadomi, że obok mnie jest Jezus. Niedaleko, tutaj obok mnie, blisko, dwa metry za mną, metr obok mnie jest Jezus. I doznaje wielkiej pewności, że Pan Bóg udziela się duszy w takim zbliżeniu. Pan Bóg udziela duszy różnych rzeczy, różnych dóbr. Udziela człowiekowi miłości, poczucia miłości, udziela coraz większej wiary, że Bóg jest wszędzie ze mną, tak jak wierzył święty Franciszek. Udziela Bóg duszy siebie. Chodź, przybliżę się do Ciebie. Czy mogę tutaj stać tuż za Tobą? Pyta Jezus. Panie Jezu, no to stój sobie za mną. Pozwoliłeś Jezusowi, żeby był blisko Ciebie? Wiesz, jaka to jest radość dla Niego? Ty Mu pozwoliłeś. A co bez pozwolenia nie przyjdzie? Wiesz, o tym tak było w Betlejem. Nie wpuścili Go, a On chciał dać im obdarować. Aniela nasza pielęgnowała swoją dziecięcą pobożność również wobec Maryi. Kontemplowała jej świętość, poznaną dzięki specjalnej łasce Bożej.
Aniela pisze: raz w wielkiej dobroci dał mi Pan Bóg poznać wartość modlitwy Zdrowaś Maryjo. Ale tak zrozumiałam, jak jest przed Panem Bogiem. A jak nikt na ziemi nie mógłby mi powiedzieć. Zrozumiałam doświadczalnie i odczułam tę siłę i słodycz, jaka jest przed Bogiem. W czasie modlitwy Zdrowaś Maryjo zrozumiałam dzięki wielkiej łasce Boga, czyli patrzyłam się pewnie, skupiona byłam, ciekawa byłam, mówiłam coś do Maryi, modliłam się do niej, pewnie powoli, zrozumiałam dzięki wielkiemu światłu, jak to? I odczułam wielką siłę i słodycz, dobroć. Jak jest przed Bogiem? Kiedy człowiek jest przed Bogiem w kościele, przed, klęczysz przy balaskach, idziesz blisko tabernakulum, czekasz na Jezusa, coraz bliżej, za chwilę Ty przyjmiesz Go. Odczułam siłę, moc, że przychodzi do mnie mocny człowiek, mocny Bóg. I odczułam słodycz, dobroć, miłość do rozumu i do odczuć. Bóg dał mi poczuć, że jest blisko mnie. Niech Aniela pomaga nam nadal prowadzić coraz lepsze życie zawodowe i w społeczeństwie. A Bóg niech nam błogosławi. Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.